Cześć, mam na imię Jarek i w ramach Festiwalu Kultury Japońskiej Hanami dwa tysiące dwudziesty pierwszy wraz z grupą Kenseikan przybliżę Wam temat tameshigiri, czyli testu cięć mieczem japońskim. Zapraszam.
Tameshigiri to praktyka cięć ostrym mieczem samurajskim, pozwalająca na ocenę skuteczności technik ćwiczącego. Tameshigiri jest wykonywane na namoczonych w wodzie matach ryżowych, które konsystencją przypominają ciało ludzkie. Jednym z najważniejszych elementów tameshigiri jest hasuji, czyli kąt natarcia. Jeśli będzie zbyt płaski, to cel nie zostanie przecięty. Natomiast zbyt ostry kąt ogranicza miejsce na kolejne cięcia. Cięcia ułożone są w różne kombinacje o różnym poziomie trudności. Przykładowe sekwencje cięć możecie zobaczyć na załączonych grafikach. Kilkaset lat temu tameshigiri służyło przede wszystkim do sprawdzenia ostrości głowni nowo wykutego miecza. Do tego zadania zatrudniani byli najlepsi szermierze, tak aby w czasie testu wykluczyć brak umiejętności testującego. Dobór celów był dosyć kontrowersyjny. Miecze testowano często na przestępcach skazanych na śmierć lub na ich ciałach. Według legendy dobrze wykuty miecz powinien przeciąć siedem ciał ułożonych jedno na drugim. Tameshigiri w obecnej formie jest trenowane od stosunkowo niedawna. Tuż po drugiej wojnie światowej taką formę treningu spopularyzowała szkoła miecza Toyama-ryu, która w czasach konfliktu zajmowała się trenowaniem oficerów armii japońskiej.
Na początku byliśmy zamkniętą grupką ludzi, którzy po latach treningów chcieli dalej wspólnie rozwijać swoje umiejętności. Z upływem czasu nasza grupa się powiększała, a podczas seminarium w Pradze zainteresował się nami Nakagawa Kenji Sensei, za którego namową otworzyliśmy się dla wszystkich zainteresowanych, czego finałem było powstanie Kenseikan. Nazwa Kenseikan składa się z trzech znaków. Pierwszy znak oznacza miecz. Drugi możemy przetłumaczyć jako prawdę, szczerość lub wierność. Ostatni znaczy zaś budynek. Naszym nadrzędnym celem jest rozwijanie umiejętności w duchu kultury samurajów. Mistrz Nakagawa podkreśla, że samuraj to nie był żołnierz. Potrzeba więc elegancji i obycia ze sztukami takimi jak kaligrafia czy ceremonia parzenia herbaty. Oczywiście nie przeszkadza nam to rozwijać również aspektu bitewnego. Dla mistrza Nakagawa ważniejsze jest, by w dojo ćwiczyło pięć osób, które szczerze chcą się uczyć, niż mieć setkę uczniów i robić z tego biznes.
皆様こんにちは。中川流抜刀術です。えー、私は長い間武術を学んでまいりました。それは侍文化を正確に正しく学ぶためであります。昔、日本刀は人を切るための武器でありました。しかし私は武器である刀を媒体に世界中の人々と交流を深めたいと現在活動しております。抜刀術は真剣を使います。よく切れます。油断をすれば自分の体を傷つけ、あるいは刀を飛ばすこともあります。正しく正確に理解する必要があります。私の修行はまだまだ終わりません。皆様と共に精進したいと思っております。ありがとうございました。